Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broke.
No to co? Idziemy na rower. Siemanko, witam, cześć. Z tej strony Misiek. Dzisiaj w całkowicie innym klimacie niż zawsze. Można powiedzieć wręcz, że pierwszy raz w takim klimacie pomieszczeniowym, ponieważ zaszły pewne zmiany mojego podejścia do e, roweru, kolarstwa, e, a poza tym mogłem sobie na to pozwolić, ponieważ e, w tym roku ponownie udało mi się e, porozumieć z firmami, z którymi współpracuję na co dzień i które w jakimś tam stopniu wsparły moją przygodę rowerową. Więc może zanim zaczniemy, to przedstawię was, Wam tych sponsorów, e, z którymi udało mi się nawiązać e, współpracę, którzy będą mnie wspierać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przy każdym wydarzeniu, w którym będę brał udział. E, to jest stała współpraca, dogadana wcześniej, więc tutaj e, bardzo dziękuję i poznajcie firmy i osoby, które wspierają mnie w tym naszym nowym roku. Bardzo dziękuję za wsparcie w mojej przygodzie rowerowej, patronom, sponsorom oraz rodzinie. U żaby kropka p l. Wypożyczalnia, sklep oraz certyfikowany serwis rowerowy. CEMPA Instalacje. Instalacje wodno-kanalizacyjne, serwis urządzeń, generalny wykonawca inwestycji. Kominiarz Szołdrowski Spółka z o o. Profesjonalne czyszczenie kominów, badanie szczelności systemów kominowych, okresowe kontrole stanu technicznego przewodów kominowych. Pasieka Onara. Naturalne produkty pszczelne. Restauracja Sądeckie Smaki. Andrzej Batko. Fotografia dla Twojego biznesu. Sekret. Edyta Górska. Pielęgnacja i nowoczesne urządzenia kosmetyczne. Z nadrukami kropka p l. Profesjonalne znakowanie odzieży oraz gadżetów reklamowych. AdColors. Marketing, drukarnia, pracownia reklamy.
Są to firmy, z których usług sam korzystam. Są to firmy sprawdzone i wręcz polecę je, tak jak polecam swoją firmę. Mówiłem, że to są profesjonaliści, także korzystajcie z linków, bo naprawdę ręczę za te firmy. A teraz rozgrzewka pomału dobiega końca, bo zaczyna mi być gorąco, więc zaczynamy kręcić. A jestem na zapleczu swojego biura, właśnie gdzie wykonujemy znakowanie odzieży i gadżetów reklamowych. Mam takie jedno pomieszczenie wydzielone jakby na swoje rzeczy, w sumie to dwa pomieszczenia na swoje rzeczy, które tutaj przetrzymuję. Tam w tamtym pomieszczeniu mieszczą się rowery i narzędzia, a tutaj w tym pomieszczeniu razem ze swoim szwagrem, Patrykiem, pozdrawiam, posiadamy e, różne rzeczy takie, no można powiedzieć hobbystyczne, ponieważ tutaj jest jakby cała moja strefa rowerowa, tam u góry są bidony, walizka, którą tak naprawdę zamykam i mam wszystkie rzeczy rowerowe ze sobą. Obok leży walizka taka mała multimedialna, tam są kamery GoPro, czujniki, lampki, ładowarki. Tu dość przypadkowo yy, znalazła się sofa, narożnik mój yy, ze starego domu, znaczy stary narożnik z domu rodzinnego, ponieważ tam do mojego pokoju został kupiony nowy, więc sobie tutaj ten wsadziłem. Tutaj na dole pod ekranem mam yy, rzeczy kempingowe, stoliki, leżaki, yy, naczynia, rozpałki, przyprawy, zabawki dla dzieci, yy, jakieś szafy rozkładane, krzesła rozkładane. I tutaj płynnie przechodząc, tu są yy, duży namiot, w sumie willowy namiot z dwoma sypialniami, przedsionkiem, który korzystam, z którego korzystam na wakacjach. Tutaj są wszelkiego rodzaju biwakowe rzeczy, śpiwory, lampki, poduszki, jakieś naczynka, siekierki, noże, gazy do kuchenek. I tutaj jakby druga część biwakowa. To są gry i zabawy wodne. To są rzeczy dla dzieciaków rowerowo, hulajnogowo-rolkowe. Tam są te takie śpiwory, poduszki do tego dużego namiotu, o którym wspominałem. Lodówki. No i te półki tutaj oraz te, te ubrania. Są to rzeczy do naszego hobby ze szwagrem, czyli do A S G.
Jeżeli chodzi o ten zakup tutaj właśnie całego pakietu trenażera, e, no to powiedzmy, można powiedzieć, że zrobiłem to bardzo po kosztach. Szosę jako rower kupiłem jakoś w połowie roku, e, jakby na... Chodziło o to, że jak jadę trening sam, znaczy trening, przepraszam, ja nie robię treningów, ja jestem, ja jestem kolarzem amatorem, jeżdżę dla przyjemności, e, więc ja tutaj na przykład nawet na Zwifcie jakby nie robię treningów, tylko buduję swoją wytrzymałość na, na długie dystanse, ponieważ e, bardzo mi się spodobało kolarstwo e, przygodowe, długodystansowe, ultramaratony, e, takie gravelowo M T B, więc jakby tutaj nie, nie wchodzę na Zwifta i robię ten taki trening wydolnościowo-siłowy w piętnaście minut i idę do domu, tylko rzeczywiście przejeżdżam dystanse. Dzisiaj na przykład planuję przejechać sto kilometrów. Dla niektórych to będzie męczarnia. Ja za chwilkę sobie włączę w tle film, będę go oglądał, będę jechał, e, i kręcił. Jeżeli chodzi o trenażer, to szosa została kupiona po to, żeby szybciej móc przejechać dany dystans po pracy, zanim się ściemni, wrócić do domu i, i dlatego kupiłem szosę. I po w tym roku e, moi sponsorzy i partnerzy jakby zafundowali mi ten trenażer, którym de facto byłem przeciwny. Wolałem aktywność na zewnątrz, e, ale zdanie zmieniłem. Jeżeli chodzi o zakup trenażera, był to, była to kwota tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na promocji w Media Expercie. To był jeden wydatek i drugi wydatek jakieś chyba sto osiemdziesiąt złotych. Kosztowała mnie mata pod trenażer oraz właśnie trójkąt, ten taki, który łapie kropelki potu, które z nas spadają. Wiatrak miałem. Jeżeli chodzi o telewizor, wrzuciłem post z racji, że mam dużo znajomych. Czy ktoś nie ma jakiegoś starego telewizora na zbyciu? Tutaj oczywiście znajomy się odezwał. Michał, mam, wczoraj ściągnąłem, kupiłem nowy. Zrobisz mi u siebie dwie koszulki. E, przyjedź sobie weź. Moja żona wracała, była odebrać dzieciaki od szwagierki. Wracała, odebrała mi telewizor. Telewizor w ogóle się jeszcze okazał, że z tyłu ma przyklejone ledy, które zreanimowałem. Świecą mi telewizorek, od tyłu jest podświetlony. Komputer stary firmowy miałem, więc po prostu go ściągnąłem z regału. Odnalazłem klawiaturę, myszkę.
Wpiąłem. Krzysia sąsiada poprosiłem o przejściówkę z wyjścia monitorowego na H D M I. No i jakby wszystko zostało uruchomione i działa. Wiatrak miałem, nie wiem czy wspominałem, ale wiatrak miałem właśnie taki stricte biwakowy, więc to też teraz będę go włączał, bo już się rozgrzałem. I tutaj jeszcze dzisiaj zrobiłem sobie patencik. Patencik jest taki, że to jest deska, ta wysuwana od starego biurka na klawiaturę i zwykły stojak rowerowy, który tutaj łapą trzyma tą deskę. I mam stoliczek. Stoliczek kosztuje sto złotych, ale jeżeli jest taka opcja zrobienia czegoś takiego, czemu nie, niech na razie jest. No i tym sposobem za tak naprawdę dwa tysiące dwieście złotych mam tutaj to wszystko, mogę jeździć, trenować. A dlaczego zmieniłem zdanie, jeżeli chodzi o trenażer? A no właśnie. Yy, prawda jest taka, że chcąc wyjść na rower późną jesienią, zimą, mam cały sprzęt, jakby mam spodnie, dwie pary, mam buty, mam ocieplacze, mam nawet ocieplacze chemiczne, super kurtki, yy, yy, odzież termoaktywną jakby w tamtym roku całą zimę przecież przejeździłem, więc jakby ten sprzęt mam, ale ubrać się w ten sprzęt to jest, myślę, dobre pół godziny. Już przy ubieraniu się na tyle człowiek męczy, że wychodzi zgrzany na powiedzmy te minusowe temperatury. Czyszczenie roweru, sól, powrót i pranie tych wszystkich rzeczy. Nie jestem osobą, która byłaby w stanie spoconą kurtkę odwiesić, ubrać ją na dzień następny, więc wszystko lądowało w pralce. Kurtka suszenie dwa dni, spodnie, ciuchy, darcie się małżonki, czy mamy, jak jeździłem w weekend i byłem u rodziców, więc powiedziałem, no nie, nie, jakby. Więc jeździłem wtedy, kiedy już naprawdę tak musiałem, miałem taką potrzebę i, i mnie to troszkę e, denerwowało. I to jest taki dość spory minus. Drugim minusem jest to, że Nowy Sącz, jak dobrze pamiętam, kiedyś był trzecim najbardziej zakopconym miastem na świecie, ale nie chcę, nie chcę tutaj siać fermentu. Chyba kiedyś coś takiego czytałem, ale na pewno w czołówce polskiej, yy, drugi albo trzeci, zaraz po Rudzie Śląskiej. Więc <laughs> przejażdżka Powiedzmy, kończyła się prawdopodobnie gorszą kondycją niż przed wyjściem. No i trzecia rzecz, krótki dystans, który tak naprawdę przejedziemy w zimie. Nie zrobimy bez odpowiedniego przygotowania, nie zrobimy tego dystansu jakoś mega dłuższego. I czwarta rzecz, choroby. Gdzieś cię przewieje, coś, coś złapiesz, obniżysz odporność. No jesteś ugotowany na dwa, tydzień, dwa. Więc tutaj trenażer pozwala nam wykluczyć wszystkie te rzeczy. Po prostu wsiadam, jadę, nieważne czy chcę zrobić dwadzieścia, czterdzieści czy sto kilometrów. Przebieram krótkie spodenki, krótką koszulkę, ubieram e, buty, pulsometr, jadę. E, kończę trening, wyłączam kompa, idę do domu, kąpię się, piorę, płukam dwie rzeczy, trzy, czapka, koszulka, spodenki i tyle. No i tych rzeczy przede wszystkim mam więcej, więc powiedzmy mogę to wyprać raz na trzy dni, jak trzy komplety zużyję. Powieszę i, yy, i tyle. Druga sprawa, nikła szansa, że się zachoruję. Trzecia, nie, wdych, nie wdychamy złego powietrza. Czwarta, możemy wyjść częściej, znaczy wyjść, możemy wsiąść częściej na ten trenażer, wtedy kiedy mamy ochotę, bo yy, nic nam jakby nie broni. Po prostu masz ochotę przejechać, mówię dwadzieścia, wsiadasz, idziesz na zaplecze, wsiadasz, jedziesz dwadzieścia kilometrów i ćwiczysz, prawda? Więc tutaj trenażer ma tego mega plus. Niektórzy, na przykład zielony, też mówili, że no jest to męczące wsiąść na trenażer i się katować przed ekranem dwie godziny. No wiadomo, jakby wirtualna jazda nigdy nam nie zastąpi tej jazdy w terenie. Nigdy nie będziemy mieć takich odczuć, przyjemności i w ogóle. Jest to platforma stricte treningowa. Ale jeżeli ja mam wyjść raz na tydzień na rower w pełnym umundurowaniu zimowym, przejechać dwadzieścia kilometrów, wrócić i się tak naprawdę tylko denerwować i słuchać od innych te same minusy, to wzią, wolę wsiąść dwa, trzy razy na taką wirtualną jazdę. Następną sprawą jest to, następną sprawą, którą chciałem poruszyć, jest fakt posiadania partnerów i sponsorów. Dla niektórych może być to chore, że pewnie dla większości, że gość, który ma tam powiedzmy trzysta subskrybentów, yy, bardzo niskie, yy, bardzo niskie wyniki oglądalności, posiada jakichś tam sponsorów, partnerów i tak dalej. Yy, prawda jest taka, że żadna z tych osób nie wspiera mnie Tylko i wyłącznie dla reklamy. Myślę, że większy odbiór mam jakby tutaj na terenie miasta, w którym mieszkam, niż na YouTubie. Na pewno tak jest. Większość osób zna mnie po prostu prywatnie, a nie z YouTube'a. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, wszystkie te firmy, osoby nie wspierają mnie tylko dlatego, że mam YouTube'a, bo prawie żadna z nich tego nie robi. Wspierają mnie, bo yy, wspierają mnie w mojej pasji, wspierają jakby mnie, osobę, kolegę, przyjaciela, klienta, niż, yy, niż po prostu, niż nie odbierają tego jako płacenie za reklamę. Yy, może się kiedyś to zmieni. Może, może będą miał takie zasięgi, że reklama u mnie będzie na tyle opłacalną rzeczą, że będzie się opłacało we mnie inwestować. Na razie robią to moi znajomi, przyjaciele, współpracujące firmy. Yy, więc yy, nie oszukujmy się. Tutaj zresztą w ogóle taka współpraca nasza, tych firm, przyjaciół, jest taka, że oni też często organizują jakieś eventy, rzeczy, na przykład yy, żona Tomka Szołdrowskiego, kominiarza Matos. Też w jakimś stopniu staram się wspierać tą inicjatywę. Yy, Także tutaj bardziej chodzi o to, żeby się wspierać nawzajem, żeby móc na siebie liczyć, żeby wspólnie działać.
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, hat pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head.
Szybcy i wściekli nie wystarczyli, żeby przekręcić sto kilometrów na Zwifcie. Jeszcze musimy włączyć transportera. Lubię motoryzację, więc temat mi bliski, choć Szybkich i Wściekłych z tym kosmosem przesadzili to grubo. Jednak najfajniejsze były te pierwsze części. No cóż, zostało jeszcze siedemnaście kilometrów do końca. E, coś dzisiaj kilometrów spalimy. Dzisiaj jadę bez wiatraka, specjalne, specjalnie, żeby troszkę popocić. Dobra, mamy to. No, sto kilometrów dało mi dzisiaj końcówka. Ostatnie dziesięć kilometrów byłem taki słaby. Ale tak to, to git.
Udawaj, że dzwoni ktoś inny.
E, no cóż.
Witaj, Susan.
Bardzo dziękuję za kolejny odcinek.
Nie, siedzę w domu.
Dziękuję wszystkim moim nowym sponsorom oraz partnerom za współpracę na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Przystawiłam mu do Tak.
I co? Widzimy się w następnym. Zapraszam Was na mojego Instagrama, zapraszam Was, e, również do subskrypcji kanału, zostawienia lajka, komentarza.
Chcieli mu coś wstrzyknąć.
E, I co? Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Cześć. Bardzo dziękuję za wsparcie w mojej przygodzie rowerowej, patronom, sponsorom oraz rodzinie. U żaby kropka p l. Wypożyczalnia, sklep oraz certyfikowany serwis rowerowy. CEMPA Instalacje. Instalacje wodno-kanalizacyjne, serwis urządzeń, generalny wykonawca inwestycji. Kominiarz Szołdrowski Spółka z o o. Profesjonalne czyszczenie kominów, badanie szczelności systemów kominowych, okresowe kontrole stanu technicznego przewodów kominowych. Pasieka Onara. Naturalne produkty pszczelne. Restauracja Sądeckie Smaki. Andrzej Batko. Fotografia dla Twojego biznesu. Sekret. Edyta Górska. Pielęgnacja i nowoczesne urządzenia kosmetyczne. Z nadrukami kropka p l. Profesjonalne znakowanie odzieży oraz gadżetów reklamowych. AdColors. Marketing, drukarnia, pracownia reklamy.